Witajcie. Z racji tego, że mój odtwarzacz w samochodzie nie jest zbyt pewny, a szkoda mi trochę płyty oryginalnej, dlatego postanowiłem zrobić jej kopię. A może nie kopię, co nagrać płytę audio z MP3, które zostały udostępnione razem z płytą Letnich ze Swagabundy. Dlatego Wam zaprezentuję, jak to zrobić na Windows 10 bez pomocy jakiegokolwiek programu zewnętrznego. Także zapraszam do oglądania. Więc otwieramy sobie mój komputer, wprowadzamy czystą płytę do napędu, do nagrywarki i czekamy, aż nam ją sczyta. No i następnie klikamy dwukrotnie na naszej płycie. Wyskoczy nam okno z zapytaniem, jak chcesz użyć tego dysku. My zaznaczymy sobie używając odtwarzacza dysków CD, DVD i przechodzimy dalej. Następnie musimy sobie znaleźć pliki, które chcemy nagrać na naszą płytę. Zaznaczamy pliki, które chcemy nagrać i przenosimy je na naszą płytę CD. Pliki te są tymczasowe. Następnie w pustym polu naciskamy prawym klawiszem myszy i wybieramy opcję Nagraj na dysku CD. Wyskoczy nam okienko, w którym będziemy mogli nadać tytuł dla naszej płyty oraz zmienić prędkość nagrywania, jeżeli chcemy na mniejszą. Ja zmienię sobie na 10-krotną prędkość, to i tak jest dla nas wystarczające. No a zostało mi coś takiego z dawnych czasów, gdzie jeszcze nagrywarki nie miały buforów. Zresztą dobrze jest, żeby płyta audio była nagrana z mniejszą prędkością, wtedy nie ma jakichś problemów, że nie będzie gdzieś odtwarzana. Tak samo z płytami DVD też nigdy nie nagrywam z pełną prędkością, z pełnymi możliwościami nagrywarki.
Kliknięciu przycisku dalej wyskoczy nam kolejne okienko dialogowe, w którym możemy wybrać sobie jedną z dwóch opcji. Utwórz dysk CD audio lub utwórz dysk CD z danymi. Nas interesuje płyta audio, czyli wybieramy sobie tą pierwszą opcję. Na pasku systemowym pojawiła nam się ikona Windows Media Playera. Klikamy na nią, otwiera nam się okno Windows Media Player. W prawym rogu u góry mamy możliwość wyboru opcji Rozpocznij nagrywanie. No i nagrywanie nam się rozpoczęło. Teraz wystarczy chwilkę poczekać. Po zakończeniu nagrywania wysunęła nam się właśnie szufladka z płytą. No i wsuwamy z powrotem płytę, żeby sprawdzić. Możemy zrobić to przez mój komputer albo z dymku, który nam wyskoczył w prawym dolnym rogu. Po wyskoczeniu okienka my wybierzemy sobie otwórz dysk CD audio przez aplikację Windows Media Player i już możemy przystąpić do sprawdzenia, jak nam się ta płyta mniej więcej nagrała. No i mamy nagraną płytę. Oryginał nie będzie narażony na warunki panujące w samochodzie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłem. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, do komentowania. Zachęcam również do subskrybowania kanału Letnich oraz innych twórców, którzy tu się przyczynili do powstania tej płyty. Letnim akurat niewiele brakuje do miliona, podobnie Sławomirowi, także jeżeli ktoś nie subskrybuje jeszcze, zachęcam. A tym razem na razie, cześć.